Niedziela, więc pomyślałem sobie, że pokażę Wam kilka ciekawostek, co spotyka się na takich remontach, jak to było kiedyś robione. Za chwilę pójdziemy tam gdzieś wyżej, to po, takie wklejki porobię i po, po, poopowiadam troszkę, jak to jest porobione, a często można się zdziwić, jak jest to zrobione. Czyli powinno być fajnie i, i super, a nie zawsze tak jest. No ale dobra, tak jak widać, zobaczcie, daszku już nie ma. Kto mnie ogląda, to wie, prawda, że ten daszek był do rozbiórki. Szeryf poprosił, żeby uważać, że może gdzieś tam kiedyś później się go wykorzysta. Yy, oczywiście tak nie będzie. On poleży sobie, poleży i, yy, i potem się go wyrzuci do kontenera. Yy, drewno jest różnej. Yy, to bardzo fajnie wyglądało, jak stało. Teraz jak widać, wszystko już jest tutaj zrzucone, to trzeba jeszcze poukładać gdzieś tam w jedno miejsce, ale to już później. Ale niestety nie wszystkie drewno jest do odzyskania. Nie wiem, tu słońce świeci. O, tu będzie widać to. Zobaczcie, jak gdzieś zalatywała woda. Co się tutaj zrobiło z tym drewnem, tak? Z taką belką. Ona już jest do niczego, do wyrzucenia, czyli pójdzie w kontener. Większość drewna tutaj jest ok. Niektóre takie belki jak te na przykład są w bardzo fajnym stanie, ale tam, gdzie zalatywała woda, no niestety tak nie jest. Tu Wam zaraz jeszcze pokażę tylko, tylko przestawię drabinkę, czyli to, co robi woda. Opsa. Zobaczcie, tutaj to widać też pięknie, prawda? Tu gdzieś leciutko zalatywała woda i to już jest bajzel. Często mamy to w swoich domach. Nie myślcie, że u nas takich rzeczy się nie zdarzają. Gdzieś coś tam zacieka i woda robi to, co zrobiła tutaj. Pokażę Wam jeszcze też, jakie tutaj było szkło. Zobaczcie, tutaj jest klejonka podwójna. Widać, prawda? Yy, razem ma jeden i osiem milimetra, czyli taka gruba. Yy, te rogówki to na pewno i tak pójdą do wyrzucenia, które tutaj są. A te płaskie pod spodem pff, poleżą, poleżą i też się pewnie się wyrzuci. Jedna taka e, płachta waży około osiemdziesiąt kilo tego szkła, także jest trochę. Trzeba było to powyciągać, ale jakoś się powyciągało. Już zostały tylko te, mm, te belki, więc je też się wyrzuci. Jutro pewnie. Bogdan tu lubi takie rzeczy, to pewnie Bogdan je tutaj już rozpracuje. Potem się tylko poukłada te drewienka gdzieś tam na swoje miejsce, te beleczki e, i tu będziemy mieli na razie fajrant, a więc polecimy, teraz Wam pokażę kilka rzeczy, jakie się spotyka właśnie remontując coś starego. Ten dom ma, nie wiem, z pięćdziesiąt lat, w międzyczasie był co najmniej raz remontowany już, także lecimy do środka, popatrzymy, jak to tutaj wyglądało i jak to kiedyś się tutaj robiło.
Dobra, pierwsza rzecz, którą zauważyłem na przykład tutaj w ogóle pierwszy raz coś takiego, to jest to, co leci tutaj. To była taka kasta zrobiona, czyli zabudowane było to rigipsem. Ze względu na to, że wszystko się wywala, bo to będzie inaczej, będą ściany też te częściowo rozwalane i będzie to zupełnie inaczej wyglądało, żeby nie były takie małe klitki, jak w tej chwili są, tak jak już Wam wcześniej mówiłem. To wszystko rozwalamy i na przykład pokazuje się nam coś takiego. I tak sobie pomyśleliśmy, no cóż to takiego może być? A się okazuje, że wiecie co to jest? Stara rura do wentylacji. Tutaj już jest teraz powiedzmy nowsza, tak? Takiego typu się stosuje lub tutaj dalej leci potem metalowa. A kiedyś robiło się w ten sposób. Czy to było pewnie z pięćdziesiąt lat temu albo i więcej, trudno mi powiedzieć. Ja spotkałem się z czymś takim pierwszy raz. To jest normalnie wentylacja. Stara wentylacja była takimi rurami poprowadzona. Czy to jest azbest? Nie wiemy. Na razie sobie wisi. E, przyjedzie architekt, niech to zobaczy, oceni e, i wtedy będziemy myśleli, mm, co z tym fantem dalej zrobić. Także jest jak jest. Lecimy dalej. Jesteśmy w innym pokoju. Hmm, tutaj była wełna. Wiadomo, też był rygips, folia i wełna pod spodem. I tu jest ciekawostką, że już kiedyś, aczkolwiek ta część tu była dobudowywana i on to nie wiem kiedy to było robione, ze dwadzieścia lat temu pewnie. I tu była wełna, a tu dodatkowo jeszcze u góry jest styropian. Mm. Nie chcę tego przecinać, folia jest zbrojąca, na pewno nie jest paroprzepuszczalna, czyli jakaś zwykła folia paroizolacyjna, tak wygląda przynajmniej na taką, chyba że mieli taką paroprzepuszczalną, nie wiem. I na tym jest styropian, czyli tu było osiemnaście chyba, czy piętnaście centymetrów wełny, piętnaście i dodatkowo jeszcze docieplone styropianem. Rzadko się spotyka, czyli jakby od wierzchu. U nas takich rozwiązań to jeszcze nie widziałem, chociaż widziałem już ocieplenie nakrokwiowe styropianem. Widziałem, z tym, że pamiętajcie, z tymi styropianami i z tymi piankami, jeśli robicie to, bo ktoś Was tam namówi albo uważacie, że to jest super sposób, to pamiętajcie jedno. Dołóżcie, jeżeli możecie, trochę wełny, trochę, pięć do dziesięciu centymetrów, po to, że jeżeli będziecie mieli użytkowe poddasze i będziecie mieszkali na tym poddaszu, to będzie po prostu bardzo głośno. A już nie daj Bóg, że będziecie mieli blachę na dachu, to blachodachówkę czy coś takiego, to wszystko dosłownie słychać, ze względu na to, że styropian nie ma właściwości wygłuszających. Dlatego jeżeli ktoś tam decyduje się na piankę lub styropian, to dołóżcie zawsze troszkę tej wełny jeszcze, bo ona to tłumi. Tak na marginesie już tylko tego. A tu Wam pokażę jeszcze coś takiego. No tu zresztą widać, jak są jakieś stare płytki, tu są nowsze płytki, czyli dlatego już widać, że było to remontowane, prawda? Tutaj zobaczcie, co się dzieje Jak jest pięknie zrobiona hydraulika, żeby ktoś tam nie myślał, że zawsze jest super i idealnie. To wszystko było tutaj za, zapiankowane, zarzucone jakimiś tam różnymi rzeczami. Tu jakieś grube rury, tu cyrkulacja, bo jest ciepła, więc cyrkulacja chodzi. Takie sobie piękne wężyki i sposoby tego połatania. Tak to wygląda czasami w Niemczech. Tu mamy znowu yy, coś, jak się kiedyś tynkowało. Znaczy akurat tu nie tynkowało się, tylko było takie brzydkie, więc ktoś sobie zrobił tutaj zasłonkę z rigipsu. Widać te placki, wszystko to jest klej do rigipsu i potem jak było, nie było tego widać, no to już było elegancko. Tak były na przykład obsadzane, jak widać tutaj, pięknie gniazdka na piankę, aby się trzymało, zasłonięte potem płytą, nie widać, jest ok. Ja powiem Wam, że na wielu domach, to nie tylko w Niemczech, w Polsce też, na starych budynkach, tak czasami to wygląda. Przeróbki, doróbki i jakieś inne rzeczy. Tutaj jakieś łączenia, nie wiem, ścian, tu wycinany był otwór, czyli tych drzwi kiedyś nie było, tego przejścia tutaj na pewno. Co tu jeszcze? A, tutaj widać, że był koniec, szczyt starego domu, ze względu na to, że to, co tutaj widać, to jest zewnętrzna elewacja, kiedyśniejsza. Teraz ona jest w środku. I tak to tam się działo, się robi w Niemczech. Czyli też jest tak, jak jest. No, trzeba coś tam gdzieś zasłonić i koniec. No. I potem tego nie widać. Tu jest na przykład starego typu jakaś wełna z papierem. Te, gdzie już tam zostanie, to zostanie. Tu będzie powkładana nowa. Potem też będzie to wszystko zakryte i na x lat zostanie dużo szyderstwa pochowanego. No takie jest życie na remontach. Nie, nie można by było jakby wszystkiego tego rozwalić, prawda? Jeszcze pokażę Wam właśnie tą elewację na tym drugim budynku. A kurczę, nie będzie tutaj widać za bardzo, bo to jest na tamtym budynku ta elewacja. Mm, to są takie te deseczki, co, co właśnie na zewnątrz się daje. Czyli ten budynek też kiedyś takimi deseczkami był zrobiony. Przynajmniej jedna z nich z, z części. Dobra, lecimy zobaczyć coś ciekawego dalej. Tu znowu jesteśmy w takim miejscu, gdzie będzie przedłużony dach, będzie duża kukawka zrobiona i trzeba to wszystko zwalić, czyli te gipsy wszystkie wyrzucić, wyrzucić wełnę też, no bo ona po prostu odłoży się ją gdzieś, ale tu jest, powiem Wam szczerze, że już w miarę, w miarę zrobione. Ta wełna jest tam najprawdopodobniej poupychana. Tu ja zrobiłem kilka dziur, ale to przy rozwalaniu. Tu wszędzie było fajnie tak zrobione, poklejone, że nie było żadnych dziur. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda pod spodem. Przy okazji, bo to i tak trzeba wszystko wyjąć. No, wełna, o, fajny ten sposób taki, trójkątami pakowana.
O! To jest część nowsza budynku już. I jest deskowanie. Tam, jak widzieliście, nie było deskowania, tam było tylko łaty i styropian. Chyba że na wierzchu jeszcze deski. A tutaj już decha prosta. Trudno mi powiedzieć. I za deską jest znowu ocieplenie jakieś najprawdopodobniej. Nie wiem dokładnie. Na pewno to nie jest papa, bo chodzi. Miękko jest. Możliwe, że tu też jest styropian albo jeszcze jedna jakaś warstwa wełny. Tak dziwnie trochę robione jest, ale tak jest, no. To jest i tak wszystko do zerwania. To już takie ostatnie roboty nasze, więc lecimy dalej. Zdarzają się też takie rzeczy, na przykład tu było zasłonione, ścianka była też z rigipsu i nie było tego widać. Teraz jak się wyrzuciło, to widać. Tu kiedyś najprawdopodobniej było okno dachowe, bo widać to po konstrukcji, ale zostało wyrzucone, załatowane i wentylacja tutaj włożona. Takie różne mm, przeróbki. No, ja mam nadzieję, że będzie to dużo lepiej wyglądało, jak już to zrobimy, ale to tak jest. Tu jest tak samo ocieplenie, czyli jest, tu już jest nowsza wełna, ta normalna taka, jaki teraz my mamy, prawda? <clears throat> To jest też tutaj to całe pomieszczenie trzeba zrzucić, jeszcze musimy tą wełnę wszystko wyrzucić. I, <clears throat> i z tej strony. To wszystko trzeba zlikwidować stąd. Ta wełna jest dobra, więc też do odzyskania pójdzie. Tamta nie wiem, ta trójkątna to nie wiem. A to wszystko trzeba gdzieś złożyć w jakieś miejsce. I tyle. Tutaj na przykład mamy... O, tu będzie widać właśnie, jak to jest zrobione. Zobaczcie. Tu była folia, tak? Z tej strony. Tu siedzi wełna, a tu potem jest styropian dołożony. I tak to wygląda. No oczywiście nie jest to jakoś super i pięknie, ale taki system rzadko spotykany. Tutaj widzę, że to jest chyba specjalny taki styropian na łatę, bo wątpię, żeby to ktoś zacinał w styropianie. To jest, jeszcze jest w tych miejscach, no nie jestem pewien, ale chyba tak wygląda, że to jest specjalny styropian do tego. No. I takie różne rzeczy się spotyka i się widzi, że w ten sposób też robią. Właśnie teraz bym chciał zobaczyć, czy tu jeszcze jakaś folia jest, ale na wierzchu. Tu na pewno jest ta folia. To jest ta folia. Zaraz trochę zobaczymy. Aha, tu na styropianie jest jeszcze... Ten styropian jest z folią w ogóle jakąś, z takim plastikiem. Dziwne takie, ale, ale jest coś takiego. Hmm, czyli tam nie ma żadnej wentylacji, to na sto procent. Czyli wszystko jest zamknięte na głucho, bo przez plastik tamten już na pewno nic tam nie wyjdzie. Tym bardziej, że to jest też na pewno nie paroprzepuszczalna folia. Dobra, tu Wam pokażę jeszcze coś takiego. Ścianka, też jakaś stara. Za tym już jest tylko elewacja. Tutaj była wełna. Okno.
Tak sobie troszkę się buja. Hmm. Tutaj tam widać szparkę, nie? Tu był już tylko rygips. Nie, tutaj były panele, sorry. Panele tylko wełna i panele. I było tak zamknięte. I tyle. Tu widać, no stare to stare. Gdzieś wilgoć się dostawała, więc y, to też pójdzie wszystko do wymiany. To już więcej niż pewne. Hmm. Tam jakiś inny dach jest znowu. No, dużo jest takich dziwnych rzeczy, yy, które trzeba będzie naprawić, jak to się mówi. Yy, ekipa jest zwarta i gotowa, więc poradzą sobie. I tyle, no. Dobra, lecimy jeszcze dalej. Zobaczę, może coś jeszcze ciekawego jest do pokazania. Z takich, to może nie nazywam, nie nazywajmy tego też ciekawostkami, tak? Tylko po prostu yy, to są rzeczy, które zdarzają się na remontach na takich starych budynkach, że z wierzchu to wygląda fajnie, ale pod spodem często jest no, taka kaszanka, prawda? I teraz trzeba to troszeczkę ponaprawiać, żeby to wyglądało jakoś, miało ręce i nogi i, i polikwidować. Czyli takie wszystkie jakieś mm, niedociągnięcia, brudy, to wszystko trzeba wyrzucić, yy, powymieniać niektórą właśnie wełnę na nowszą, te stare już są do wyrzucenia, mamy takie wielkie białe wory, nie wiem, czy tam gdzieś widzieliście chyba, i się wyrzuca, a tą lepszą się odłoży i potem ją się wykorzysta z powrotem. Yy, no i tak to leci, no. Zobaczymy jeszcze gdzieś, co tutaj jest. Dobra, będziemy pomału kończyli. No co, parę rzeczy Wam pokazałem. Tu jeszcze Wam pokażę też, mam nadzieję, że to będzie widać. Jest troszkę ciemno tutaj, ale mam nadzieję, że to będzie widać. Zobaczcie, jakie sufity się jeszcze zdarzają. U nas w starych, po niemieckich domach też tak czasami jest, czyli tynkowane na trzcinę. Może w nowszych też tak jest, nie wiem dokładnie, ale się zdarzają też takie sytuacje. No i co? A tutaj poza tym, no to przeróbki, przeróbki, przeróbki. Ktoś tutaj przerabiał, to widać zresztą po takich miejscach też jak tutaj. Widać, że tu kiedyś stała ściana i to nośna na sto procent, ze względu na to, że to była gruba. Zamiast tego wstawione zostały takie, na przykład dwie podpory. Tu jest jakiś tam podciąg, jak widać, i tak to działa. Słuchajcie, co tam ktoś tam na przykład mówił, że, <clears throat> że coś tu z projektem jest nie tak. Nie, nie, pamiętajcie, w Niemczech statyk to jest święta krowa. Tutaj <clears throat> to nie może przejść remont taki bez statyka. No na domku jednorodzinnym, no to inna sprawa, tak? Ale to jest budynek duży. Tutaj kierownikiem budowy jest od razu architekt. Architekt, który to robi i to architekt mówi stop, wzywamy statyka, bo nie podoba mi się konstrukcja. To działa na podobnej zasadzie, jak u nas kierownik budowy powinien to zrobić, czyli stop, bo coś tu może być nie tak. Tylko że u nas to wiecie, jak te kierownicy budowy, nie? Są, bo są ogólnie, ale Na domkach jednorodzinnych to w zasadzie ich w ogóle nie ma. Na dużych budowach to nie wiem, jak tam się dzieje, ale, ale wiem, że, że też kierownik budowy może wstrzymać ze względu na coś, że coś się zmieniło. Na nowym budynku jest zupełnie inaczej, a na starym, gdzie nie ma starych projektów, jest zupełnie inaczej. Przychodzi statyk, stop, koniec roboty, do widzenia, dziękujemy. On musi to wszystko teraz posprawdzać, bo po prostu w czasie pracy wychodzą jakieś niespodzianki, że gdzieś coś zostało wyrzucone, gdzieś czegoś nie ma. Potem na przykład trzeba będzie, jak przez takie pomieszczenie, akurat tu nie, ale tam pomieszczenie, które jest za tym, czyli tak jak ta rura wychodzi, trzeba już będzie wiadomo na dzisiaj wsadzić taki teownik, to nie teownik, to jest dwuteownik, czyli taką wielką szynę, która będzie trzymała tam strop gdzieś tam daleko, ale to firma zrobi. I potem jeszcze tam górę musi obczaić i dlatego my sobie teraz tak tylko kończymy roboty już tutaj takie te powyrzucać, co mamy powyrzucać dla dachowców. Oni jak sobie tam przyjdą, w międzyczasie tam wszystko się pooblicza. Jak będzie trzeba, to po prostu postawią jeszcze dwa słupy od dołu aż do samej góry wzmacniające, czy to metalowe, czy to drewniane. To już jest robota dla statyka, on to przeliczy i powie tak, tak, tak ma być. Inaczej proszę zejść z budowy. Tak tutaj to jest i tak to leciało. Dobra, nie ma co tutaj więcej pokazywać. A to są właśnie te wory duże do wełny, które się oddzielnie pakuje, oddzielnie się płaci i jest to, idzie, nie wiem do czego, do recyklingu, do przerobu, do wyrzucenia. Nie mam zielonego pojęcia. Także co? Pokazałem Wam parę rzeczy, jakie się widuje na remontach. To też pamiętajcie, tak samo jest na polskich budynkach, starych budynkach. No, przychodzi jeden, coś tam zrobi, drugi mu nie pasuje, to tylko zasłoni i tak to się dzieje. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że będzie ok. Trzymajcie się.